W eklektycznym wnętrzu neoromańskiej budowli powstało dzieło złożone z kilkunastu fresków oraz bogatej ornamentyki ścian i sklepień. Secesyjno-młodopolska polichromia wykonana została w latach 1904-1906 przez krakowskich malarzy Włodzimierza Tetmajera i Henryka Uziębłę.
Nie zachowały się zapisane materiały mówiące o treściach ideowych, jakie polichromia miała przekazać. A przypomnę, że czasy były tragiczne, były to czasy rozbiorów i ta właśnie polichromia łączy w sobie kilka wątków. Przede wszystkim wątek kościelny, religijny. Przedstawia sceny życia Chrystusa i Marii. Po drugie, wątek patriotyczny, pokazuje historię Polski. Była malowana ku pokrzepieniu serc. I po trzecie, wątek ludowy, z którym tak bardzo związany był Włodzimierz Przerwa-Tetmajer. Jak doszło do powstania polichromii, która w sposób niezwykle odważny mówiła o historii państwa polskiego. W czasach, kiedy działała wyjątkowo ostra cenzura rosyjska, bo jesteśmy w byłym rosyjskim zaborze. W czasach, kiedy Tetmajer i Uziębło wielokrotnie musieli nielegalnie przekraczać granice między zaborami, żeby malować te piękne sceny. Zacznijmy może od wejścia do kościoła i zapoznajmy się szczegółowo z treściami poszczególnych malowideł. W kruchcie, gdzie teraz jesteśmy, na pozór widzimy tylko i wyłącznie sceny religijne. Widzimy też motto prac, które zostały wykonane przez artystów. Oto inskrypcja znajdująca się z lewej strony wielkiego malowidła. Inskrypcja głosi: Kościół ten malowaniem ozdobiony został ku Bożej chwale i tej Rzeczypospolitej nieszczęśliwej wspomożeniu dla dźwignięcia serc wszystkich Polaków ozdobiona świątynia niechaj będzie przybytkiem wiary w sprawiedliwość Bożą. Przejdźmy teraz do treści ideowych, jakie tutaj zostały zawarte. W jaki sposób udało oszukać się cenzurę, że tak wspaniałe sceny mogą zdobić ściany sosnowieckiej świątyni. Ołtarz główny. Prawdę mówiąc, jest to jeden z najpiękniejszych ołtarzy historyzujących, czyli opartych na starych wzorcach, jakie w Polsce się znajdują. Jest to prawie że dosłowna kopia ołtarza Kościoła Bożego Ciała na krakowskim Kazimierzu. Tamten oryginalny ołtarz powstał w latach 30. wieku XVII. Ten dzięki składkom miejscowych robotników wybudowano w 1903 roku. Tematycznie ołtarz ten związany jest z wezwaniem kościoła katedralnego. Prezbiterium, jak wiadomo, jest najważniejszą sakralnie częścią kościoła. I to w tej najważniejszej części znalazły się główne przedstawienia o treściach patriotycznych, o treściach historycznych, gdzie wątek religijny splata się z historią narodu polskiego.
Na ścianie północnej prezbiterium widzimy składający się z dwóch części olbrzymi fresk przedstawiający chrzest Polski. Druga wielka scena w prezbiterium to śluby Jana Kazimierza. Składa się z dwóch obrazów i proszę zwrócić uwagę, że wszystkie twarze zwrócone są tutaj w kierunku ołtarza, nie tylko tego malowanego, ale również autentycznego ołtarza katedry sosnowieckiej. Na samej ścianie tęczowej znajdują się motywy bardzo podobne do polichromii Jana Matejki w kościele mariackim w Krakowie. Są to motywy aniołków i, co bardzo ważne, widoczne tutaj na ścianie tęczowej, motywy orłów, srebrnych orłów w nimbach. Nimby są złote. Są to wyraźne motywy heraldyczne, nawiązujące oczywiście do patriotycznej heraldyki polskiej. Jak ważna jest rola tych orłów, świadczy to, że znajdują się one nie tylko na ścianie tęczowej, a na całym skrzyżowaniu, na pilastrach skrzyżowania prezbiterium, naw głównej i naw bocznych, czyli naw stanowiących transept. Architektura wnętrza kościelnego narzuciła pewne ograniczenia malarzom. Otóż nawa główna składa się z trzech stref. Strefy arkadowej, gdzie na potężnych kolumnach podtrzymywane są archiwolty, strefy tak zwanej triforyjnej i później ze strefy okien doświetlających wnętrze nawy głównej nad nawami bocznymi, bo jest to bazylika. Na tych bocznych ścianach znalazły się tylko ornamenty, natomiast na samej górze, na sklepieniach, w polach sklepiennych namalował Włodzimierz Tetmajer świętych. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na dwóch świętych, Cyryla i Metodego, którzy przedstawieni są tutaj w strojach górali z okolic Podhala. Oprócz tych, którzy umieszczeni są na sklepieniach głównej nawy, transeptu, prezbiterium, mamy 40 świętych umieszczonych w nawach bocznych. I na zakończenie niezwykła ciekawostka. Przy wejściu do zakrystii na ścianie zbiorowa fotografia twórców i współtwórców tego kościoła. Fotografia oczywiście malowana przez Tetmajera i Uziębłę. Bardzo skromnie w prawym górnym rogu z tyłu widoczne są dwie postacie, podpisane zresztą w dolnym prawym rogu. Włodzimierz Tetmajer, artysta malarz, i Henryk Uziębło, artysta malarz.